Cały weekend mnie znowu nie będzie. Za chwilę wyjeżdżam i chcę zaktualizować i podsumować, co tu u nas się dzieje przed moim wyjazdem. Tak, tak jak widać, dawca stoi, tutaj w sumie nic nie było zrobione przez ten czas, ale dużo nie zostało w sumie. Założyć zbiornik. Przyszła ta szyna zaczepowa Schallmillera, mam tutaj ją w opakowaniu. W sumie mam dwie, tutaj są. To będzie trzeba zamontować do dawcy. Całą maskę, grilla i boczki, to wszystko poskręcać. No i ciągnik będzie już w sumie gotowy. No i tylne koła trzeba jeszcze ogarnąć, bo mi brakuje opon na tył. Tak to tutaj wygląda. Jeżeli chodzi o Grimę TSS 150/60, ten kombajn, co ja nim kopię, to tak jak widać, taśmy są już powkładane. Zostało tutaj zamontować jeszcze taśmę Łęcin. Tak, taśma Łęcin została, przednia taśma została do zamontowania. Jeszcze tylko trzeba te blachy na kanale powymieniać. Zaczep już został założony, tak samo jak w tamtym kombajnie. Tutaj zostało to wszystko wytulejowane, poskładane. Także chłopaki to ogarnęli, jak mnie nie było. No i został zaczepiony Raptor. Wjechaliśmy tutaj na halę, żeby dalej można było grzebać, gdyby w razie w jakiś deszcz padał czy coś. Także z kombajnami mamy na bieżąco. Jest już tutaj dosyć mocno ogarnięte. Została tylko taka kosmetyka, można powiedzieć. Jakiś tam łańcuch brakuje. Ale już takie główne rzeczy są już porobione. A tutaj jeszcze te separatory trzeba poskładać. Powkładać te taśmy jeżowe pod szczotkami, no i szczotki. Ale wszystkie części są, praktycznie tam brakuje jakichś pierdół, które zostały zamówione. I kombajny też już będą wkrótce gotowe. Tutaj leżą właśnie te szczotki, taśmy, jedna, druga. Tutaj elementy, które właśnie kupiłem ostatnio. Jeszcze tego stąd nie zabrałem, tylko tutaj to wszystko leży. Tutaj części do Grimę porozkładane. Teraz przejdę na warsztat. Tutaj mamy taką poprawkę, bo wycieka olej w tym miejscu cieknie. Jak jest ten przedni napęd. I albo simmering jakoś źle wskoczył, albo tutaj w piasce jest taka zaślepka i być może ona jest źle zamontowana, bo to na to by wskazywało. Dlatego dzisiaj to Rafał tutaj to jeszcze rozbierze ten wał i zobaczymy. Ogólnie to tak wycieków nie ma, tylko z tego miejsca. I tutaj to trzeba poprawić.
Jeszcze będziemy mieli do zrobienia to, że musimy tego czarnego rozpołowić, bo tłumik drgań tutaj, uszkodzony tłumik drgań, słychać jak sprężyny strzelają. Tu był zamontowany nieoryginalny tłumik drgań i wytrzymał jakieś 2,5 tysiąca godzin. Także to musimy zrobić przed kopaniem w tym ciągniku. To nie było planowane. Żałuję tylko, że nie zamontowałem tutaj oryginalnego tłumika drgań, tylko kupiłem. Tu był jakiś tłumik kawę, coś takiego zamontowany, ale słychać jak się przełącza biegi i po prostu słychać jak on jak sprężyny strzelają. Tutaj podobnie jak w tamtym kombajnie też już jest praktycznie w większości ogarnięte, nawet chyba więcej niż tam, bo tu już mamy zamontowane palce i mamy zamontowane te separator pod tymi palcami, taśmę jeżową. Tu wszystkie separatory są założone. Także tutaj brakuje, a muszę tylko zamówić koła jeszcze na wysyp. Tak samo jak tam, zaczep naprawiony, założony, wytulejowane, wszystko tutaj zostało. Także powinno teraz jeszcze to trochę posłużyć nam. Rafał bierze na halę. I suszarnia już umyta jest. Trzeba tylko przesmarować.
Dobry.
Dzień dobry. Ta suszarnia nam ułatwiła robotę w tym roku, dlatego tak szybko nam się udało skończyć żniwa. Gdyby nie ta suszarnia, to byśmy jeszcze, podejrzewam, kosili. Bo tamtą suszarnią to po prostu długo schodziło, bo mały zasyp i długo to wszystko trwało. Przywieźli nam płytę na dach. Ogólnie z tą płytą to czekaliśmy ponad miesiąc czasu. Wyglądało to tak z tą płytą. Zamówienie bardzo szybkie, obiecana szybka realizacja. Gdy poszła zaliczka, wszystko zaczęło się komplikować, bo ktoś coś tam źle niby zapisał i takie odbijanie piłeczki. I cała budowa nam się przedłużyła o miesiąc czasu, bo tak naprawdę powinien już być dawno dach zamontowany. Tak to wygląda. Gdybym wiedział, to bym od tej firmy drugi raz nie zamówił płyty. I najprawdopodobniej następnym razem już też nie zamówię. To jest grubość, to jest dachowa płyta grubości 10 mm. A tu kabina, która wczoraj przyjechała. Ona będzie zamontowana właśnie na ten ciągnik, który jest na warsztacie. Nawet pasy zostawiliśmy, żeby później ich po prostu drugi raz nie przekładać. I teraz przejdziemy na warsztat, pokażę co na warsztacie.
A tutaj Rafał ma do zrobienia jeszcze, musi wyspawać schody. Jedne i drugie, do jednego, drugiego ciągnika. Chodzi głównie o skrzynkę akumulatorów, bo tu zawsze jest wszystko pognite, my tu wymieniamy tę blachę i później nam to do malowania proszkowego, jak już to naprawimy. Ten wydech też został wysłany do Sławka. Będzie robił wydech nam do 7140, bo tam jest w ogóle inny wydech, inne mocowanie. Wszystko jest inaczej niż 72. Także zrobimy też tam z kwasówki. No i tutaj ta zwolnica jest też do rozebrania. Chodzi tutaj o łożyska. Do zrobienia są łożyska. I hamulce z tej strony też. Tu już zostało rozebrane. Tarcze trzeba zrobić hamulcowe. I będziemy to powoli składać, jak wrócę. Tak naprawdę, bo tylko tutaj wyczyścić. Wałki są już poskładane. Skrzynia jest też tu złożona już wczoraj. Uszczelniacz się znalazł, też został zamontowany. A tutaj takie doświadczenie robimy, bo tu jest te sprzęgło niskiego zakresu i tu tarczki niby są wszystkie nowe, ale ogólnie wyszedł bardzo duży luz na tym sprzęgle. I bo tu wyszło, jestem teraz skłamać, 6 mm luzu wyszło. A na pozostałych sprzęgłach jest tak po 3 mm. Z tym, że tu jest więcej tarczek, bo tu mamy 15 tarczek, a na tamtych sprzęgłach jest, tu na tych sprzęgłach jest po 10 tarczek. I tutaj są mniejsze luzy. Ale tu zrobiłem tak na próbę. Dołożyłem jedną przekładkę grubszą, 2 mm. Czyli będę miał o milimetr mniej luzu. Czyli jak to było, tu nie było 6, tylko było 5, a tam jest po 3. Także teraz tu mamy chyba 4 mm. Zrobiłem to w tym celu, żeby takie doświadczenie sprawdzić, bo w tych skrzyniach jest tak, że między szóstym a siódmym biegiem jest taka długa przerwa przy przełączaniu sprzęgu, przy przełączaniu biegów, takie zatrzymanie się ciągnika. I to by wszystko wskazywało, że ten luz trochę jest za duży. Dlatego tutaj włożyłem przekładkę od tego przedniego napędu, bo od przedniego napędu są 2 mm, a od skrzyni są 1 mm. Z tego sprzęgła. Gdzie to sprzęgło jest? Tu, o. Na tym sprzęgle właśnie są 2 mm przekładki. Bo też można byłoby dwie włożyć, ale miałem grubszą, założyłem grubszą i zobaczymy, jak to będzie się spisywać. Bo też być może specjalnie taki duży luz tutaj był zrobiony, ale no zobaczymy. Na wszystkich innych sprzęgłach jest ciaśniej, tylko to jest takie najluźniejsze.
Koła zostały tu już założone, tylko te będziemy musieli obrócić, bo nie można było inaczej zamontować, bo stoją pniaki. A jak będziemy zjeżdżali ciągnikiem, to koła muszą być założone. I one tutaj zostaną, te koła. To już jest założone tak, jak powinno być. Ładne te opony. I felgi też. Oryginalne. Felgi oryginalne, nic nie kombinowane. Tak to wygląda. Trochę to się podmalowywało, widać, bo jest to popsikane. Ale ogólnie dobrze się prezentują. Nie są pogniatane ani nic to. No i tu już linię przodu. Z przodem to się na razie wstrzymamy. Ważne, żeby go całego tu złożyć w całość. Żeby zjechać. Też to będzie cała hydraulika do zrobienia, bo to wszystko było narzeźbione w tym ciągniku. Wszystkie rurki, wszystko jest powyginane, tak jak to widać. No i tam mam kupioną tą maskę. To ją tu założymy, bo tutaj jest połamany grill. To można by byłoby naprawić, tak wszystko zrobić, ale będzie po prostu szybciej teraz podmienić maski, a tą sobie później na spokojnie naprawić, bo tu widać jest uderzona, pognieciona. To założymy tamtą w całości, co jest. A tak wyglądały te boczki od... To w sumie nie są oddawcy, bo oddawcy zostały zabrane do dziesiątki, a tak wyglądały w dziesiątce. I to jest do naprawienia wszystko, ale mówię, jak mam oryginalne kupione w całości, to montujemy w całości, a te trzeba będzie naprawić w przyszłości. No i ta maska też tutaj właśnie od niego jest spalona. W tym miejscu była spalona i to jest od tego 7140. Dlatego kupiłem tamtą maskę. Tam jest gotowa, tylko przełożymy chyba te blachy, żeby było na oryginał. A to zobaczymy jeszcze, czy będzie czas na to. I co, przygotowane wszystko do rozebrania piastki.
Marta, żeby się położyć.
Szybka podmiana będzie, o to chodzi, że olej jest w skrzyni i szybko wyjmiemy i włożymy drugą i zobaczymy, czy coś pomoże. Bo jest podejrzenie właśnie, że gdzie on położył. Tu nie zwróciliśmy uwagi, bo w tej, co tu była oryginalnie, tutaj ktoś zasilikonował, a my to po prostu tak... O co chodzi, że nikt na to tak nie przyłożył uwagi, a być może puszcza tutaj na tym. Dlatego założymy tą i zobaczymy, jak będzie na tej piastce. I jeszcze jedna rzecz, bo ktoś mnie tam pytał i pisał maila, nie mam czasu odpisać, to powiem na filmie, odnośnie akumulatora do przedniego tuza. Bo ma problem tego, że typu, że ma mały akumulator, że pół litra. Serwis mówił, żeby założył litrowy, że będzie lepiej, ale w ogóle u niego to nie pracuje. I jak to działa? Działa to w ten sposób, ja to ustawiam w ten sposób, że ja to akurat mam większy, bo to mam 1,4 litra zamontowany.
Kupuję akumulator nabity z większym ciśnieniem, to jest ze 100 barów. Podnoszę obciążnik i powolutku upuszczam ciśnienie, aż obciążnik ruszy. Wtedy wiadomo, że ciśnienie gazu jest bardzo zbliżone do ciśnienia, które jest potrzebne, żeby utrzymać tuza. I wtedy membrana pracuje, bo jak mamy zbyt mocne ciśnienie, to membrana jest ściśnięta, a czy rozprężona maksymalnie. I gdy ciśnienie w układzie jest niższe od ciśnienia gazu, to membrana się nie skurcza. I dodatkowy problem, jaki wynika z przednimi tuzami, to jest to, że jak mamy podpięte pod szybko złącze w jedną i w drugą stronę, że nabijamy sobie być może ciśnienie z dwóch stron siłownika i ściskamy, wywołujemy większe ciśnienie w układzie i ściskamy membranę. I gdy ona jest też ściśnięta, wtedy też nam nie pracuje ten przedni tuz. Dlatego najlepiej jest zrobić tak, znaczy ja tak zrobiłem, że ja mam podłączone to w jedną stronę tylko, a drugi powrót siłownika mam podłączony pod wolny spływ i unikam tego, że ciśnienie jest nabijane w dwie strony, żeby ścisnąć tą membranę. Tak to wygląda w skrócie. Bo w innych silnikach mam właśnie zrobione tak, że jest pod powrót i zasilanie podłączone pod szybko złączki. Normalnie to też trzeba pilnować, żeby nie było tego ciśnienia. Jak ktoś nie wie, nabije ciśnienie i wtedy jeździmy, wszystko jest sztywne, tak jakby w ogóle akumulatora nie było. A u nas elegancko to pracuje. W trasie to jeszcze bardziej widać. Tylko że Bolek trochę za lekki jest.
No.
I wyjeżdżam na wakacje. Krótkie, ale wakacje. Jak wrócę, to się zabieramy ostro za robotę, bo trzeba te ciągniki pokończyć. I zaraz wykopki, nie wiadomo kiedy.